Zakażenie Helicobacter pylori jest dosyć powszechne. Dzisiaj opowiem Ci o wiarygodnych testach wykrywających aktualne zakażenie. Dostępne są metody inwazyjne oraz nieinwazyjne. Wybór metody zależy od aktualnego stanu zdrowia i potrzeby wykonania gastroskopii. Zacznijmy od nieinwazyjnych metod. Test oddechowy ze znakowanym mocznikiem jest najlepszym, niewymagającym endoskopii testem potwierdzającym czynne zakażenie Helicobacter pylori. Jest również uznawany za złoty standard diagnostyczny. Antygen Helicobacter pylori w kale koniecznie wystandaryzowaną metodą immunochemiczną, bo tylko w takim przypadku możemy mówić o wiarygodnym wyniku. A teraz metody inwazyjne, czyli wymagające wykonania gastroskopii, podczas której pobiera się wycinki z błony śluzowej. Test ureazowy, którego ogromną zaletą jest czas oczekiwania, bo już po około 15 minutach mamy wynik. Badanie histologiczne wycinka błony śluzowej żołądka. Tutaj na wynik będzie trzeba poczekać około 14 dni, ale badanie to umożliwia dodatkowo ocenę zmian w błonie śluzowej. Na 14 dni przed wykonaniem omawianych metod należy wstrzymać leczenie inhibitorami pompy protonowej. A co z badaniem krwi pod kątem przeciwciał? Przeciwciała skierowane przeciwko Helicobacter pylori, IgA i IgG nie mówią o aktywnym zakażeniu. Przeciwciała mogą utrzymywać się nawet przez kilka lat po eradykacji. Wynik dodatni nie oznacza aktywnego zakażenia. Nie nadają się również do kontroli skuteczności leczenia. W opisie zostawiłam więcej informacji. Pa!